Wczoraj jakiejś szmacie dałem telefon. Poprzemieniała mi coś, chyba porobiła, ty. Szmata jebnięta z napuchniętymi, kurwa, dłońmi, kurwa. O. Trzeba zgładzić ich. Bądź tu dobry, kurwa. Sakra. Ja sobie odpoczywam na razie. Kocham cię, Ola. Kocham cię, Ola moja. Zajdę ci tam. Ja. Co u ciebie? Ja. Ja se leżę. Na lacie. Bose kostet. Było w telewizji właśnie przed chwilą. O. Nie dogoliłem się? No trochę się nie dogoliłem. Taką razirę mi dali jedną. To dobrze się, kurwa, nie, <laughs> dobrze się nie zaszachtowałem tą razirę. No. I do piątku tu leżę. Potem będę starał się leżeć, kiedy, kiedy będę chciał. No. Muszę piwnicę jedną ojebać też. Tam mam dzieła sztuki. O, opierdolę ją, a potem w ogóle muszę jej przeanalizować to, co tam jest, bo znalazłem Jezusa, szczura, zarazem gra gitara i odciski palców. Wszystko w jednym. Pięć w jednym, kurwa. Szczur, Jezus Chrystus, kurwa, z koroną cierniową, a jeszcze ja w autobusie. <laughs> No, ktoś był artystą, artysta pierwszej klasy. No. Ja też jestem artysta. Tu sobie naprawiam sobie, chuja sobie naprawiam. Tu w kolanie mam otwieracz. Tu mam pantofla. I takie tam. <laughs> Sznycy, dziary, tatuaże, chodź na plażę, to ci wskażę. No, tutaj w ogóle ci lekarze tu gdzie jestem, no, nikt tu nie reaguje na moją osobę, tylko lekarze wpadają w panikę, nie? Nikt tu nie ten. Wszyscy tutaj ci chorzy, zero jakby reakcji na moją osobę, a ci pracownicy, kurwa, pojebani, wpadają w paranoję jakieś, kurwa, paranoicy sami. No.